Witam wszystkich, mamy poniedziałek, gonimy. No, trochę odeszły. Nie wiem, czy je widać w ogóle. Delikatnie może. Tłuko się w dachach. Dzień dobry. Typlery to dziadostwo. Zapuszczone świeże. Strasznie się rozwalają. Coś tam chodzą, ale strasznie nisko i w dachy wchodzą do ludzi. Część siedzi. Oczywiście typler. Jeden, a drugi nie wiadomo gdzie. Może gdzieś spadł w dach. Ale zaczynają coś tam kręcić. Lepiej na pewno chodzą niż chodziły. Trochę zimno. Ale tak jak powiedziane było, dzień w dzień gonitwa. Przynajmniej dwa razy. Jest pewnie dziś koło 10. Jutro muszę jechać trochę do pracy. Wrócę i ogień. <clears throat> Z powrotem. Sąsiad nie gania. Widziałem, że jest, ale nie gania, nie wypuszcza w ogóle. Ale może wreszcie puści. Fajnie kręcą, tylko strasznie w dachach. Ale nie jest źle. Ostatnio, wczoraj odeszły sporo od domu. Bo się przebijały, myślałem, taka mówię, taka szaruwa, żeby czasami kaszczobek by pogonił, to pewnie by była kiszka. Ale jakoś się ogarnęły i wróciły. Jasny, ten co wczoraj puściłem, poszedł. Kosa normalnie. Docinał, docinał, później zginął gdzieś. Albo go jastrząb popieścił, albo Albo nie wiadomo, ale no chodzą troszkę, chodzą. Pewno lepiej niż było. Może jakoś nie za długo chodzą, ale jakieś postępy są. Ja powiem wam, że ten jasny to taki może nierówny na plecach, ale na białym ogonie. Ogonek bez fartucha praktycznie, tam miał jedną taką plamkę siwo. Ale ogólnie nie był zły. Ale niestety. Może żeby siadł z nimi na budę, to pewnie by został, ale... Hajo! Się budę, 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 budę! To na tyle, później na następnej gonitwie się dogra jeszcze. Zobaczymy, jak pójdą później. Czy w dachy, czy w górę. To na razie.